Jestem Piter i żyję w średniowiecznej cywilizacji parkour jako chłop. Po ucieczce z więzienia trafiłem na poziom chłopski i przywitali mnie strażnicy, którzy chcieli mnie złapać. Jednego z nich zepchnąłem w przepaść, a drugi prawie mnie dopadł, ale zeskoczyłem w dół i odnalazłem stary dom Mariana z podrobionym hełmem szlachty i jedzeniem. Aby wrócić na górę, musiałem ponownie skoczyć do piekła i udawałem kontrolera przed strażnikami. Nabrali się, więc wyszedłem stąd parkurem, wróciłem na poziom chłopski i przeszedłem prawie całą arenę parkour, ale został mi ostatni skok do zostania szlachcicem. Okej, to jest mój ostatni skok. Sprint jest aktywny, nie ma na co czekać. Trzy, dwa, jeden. Jest! Udało mi się, tak! Cały ten ciężki parkour jest już za mną. No nie powiem, nie było łatwo, ale teraz zaczynam nowe życie. Życie, o jakim nie mogłem nawet marzyć, stoi teraz przede mną otworem. Nie ma tutaj nic poza tym korytarzem, więc chyba muszę sprawdzić, gdzie on prowadzi. Ciężko w to uwierzyć, ale właśnie zostałem pierwszym chłopem w historii, który awansował do rangi szlachcica. Klejnot skoczka, przepowiednia Mariana, to wszystko powoli zaczyna nabierać sensu. Tylko co dalej? E, nieważne. Właśnie zostałem szlachcicem, a szlachta nie pracuje. <laughs> E, w końcu odpocznę za te wszystkie lata ciężkiej pracy na poziomie chłopskim. O, nareszcie koniec tego korytarza. No to zobaczmy, jakie szlacheckie rozrywki na mnie tutaj czekają. Eee, o, e, witam, cześć, jestem tu nowy.
Co? Nowy? Jak, jakim cudem? Cholera, nikt mnie nie uprzedził, że coś takiego może się wydarzyć. Od wieków nikt nowy się tutaj nie pojawił. Poczekaj, e, gdzieś tutaj powinienem mieć jakąś instrukcję, co, co robić w takiej sytuacji.
E, jasne, no nie ma problemu. Ładnie tu macie.
No, mam. Witam serdecznie na poziomie szlacheckim. Z radością pragnę cię powitać w gronie elity społeczeństwa parkour. Ja jestem, twoje imię, znaczy Kamil. I, i moim zdaniem jest pomóc ci poczuć się tutaj jak w domu. Daj hełm. A tak, trzymaj. No, to to tyle. Jak się nazywasz?
Cześć, bardzo miło, ja jestem Pio... Pio... Piorunujący Krzysiek. Boże, prawie powiedziałem mu swoje imię, ja pierdzielę.
Piorunujący Krzysiek, dość niespotykane imię. Nieważne, słyszałeś o tym chłopie? Jak on się nazywał? Piotr. Podobno udało mu się uciec z więzienia i nawet zabił szlachcica. Masakra, wyobrażasz to sobie?
Co? Na serio? Tak, coś, coś mi się obiło o uszy, ale myślałem, że to jest nieprawda. Ale tutaj raczej nie uda mu się dotrzeć, co nie? Jesteśmy bezpieczni.
Wiesz co, szuka go ponad połowa mieszkających tu szlachciców, więc raczej nie ma szans na to, żeby udało mu się ukryć. Nie ma co się martwić, a poza tym słyszałem, że zeskoczył do więzienia, gdy go goniono na poziomie chłopskim.
Uff, dobra, całe szczęście. To musi być jakiś psychopata. Swoją drogą, bardzo ładne posągi. A ten w złotej to król, prawda?
Król? Co ty gadasz? Przecież to bajka. Nie ma żadnego króla. Ten posąg symbolizuje magnatów. To nieliczna grupa arcymistrzów parkour, którzy mieszkają tam na górze nad nami i są naprawdę wybitnie uzdolnieni. Skaczą jak nikt inny, ale w sumie tylko tyle o nich wiem. Nigdy żadnego nie widziałem, ale słyszałem plotki, że podobno jeden ze szlachciców widział kogoś w złotym hełmie, jak biegł na granicy świata. Ale po co? Nie mam zielonego pojęcia.
Hmm, magnaci? Pierwsze słyszę. Granica świata? Co to takiego?
To straszne miejsce. Wiesz co? Mam dużo pracy, nie mam czasu na takie pogaduszki. Na twoim miejscu poszedłbym kupić coś do jedzenia i zainteresował się kupnem domu w sklepie. Trzymaj się.
Yy, tak, jasne, to, to na razie. Hmm, czemu unikał tematu granicy świata? Dużo pracy? Przecież szlachta nie pracuje. Coś mi tu nie pasuje. Ale w jednym miał rację. Muszę znaleźć coś do jedzenia i się gdzieś przespać. Plus jest taki, że mnie nie rozpoznał. Chyba mogę czuć się tutaj bezpiecznie. Ale zaraz, wszędzie są skoki na dwie kratki? No tak, no, czego mogłem się spodziewać? Przecież to poziom szlachecki. Każdy jest tutaj mistrzem parkour. I ja też teraz należę do tej grupy, więc nie powinno być to dla mnie żadne wyzwanie. Pora rozpocząć moje wymarzone szlacheckie życie. Zapowiada się lepiej niż mogłem to sobie wyobrazić. Wszystko tu jest takie ładne. Co jest? Te domy są takie premium, mają nawet fontannę w centrum miasta. Ale super, niczym to nie przypomina mojej wsi. Tam nawet posiadanie drzwi w domku było czymś rzadko spotykanym. O, widzę mięsko, to na pewno sklep z jedzeniem. Dobra, to idziemy. Powiem tak, sprintować już nie mogę, bo nie jestem najedzony. Na szczęście zauważyłem to mięsko, więc to na pewno sklep z jedzeniem. Dobra, muszę tam ruszać. Tylko nie spaść. Uff. Dobra, pora tu wejść. O, okej. Okay. Dzień dobry panu. Ja chciałbym coś kupić do jedzenia.
No i? Wybierz coś sobie, przecież ja za ciebie tego nie zrobię.
Ta, tak, oczywiście, ale jestem tutaj nowy i nie mam żadnych pieniędzy. Jak więc mogę coś kupić?
Pieniądze? O czym ty do mnie mówisz? Wszędzie płaci się skacząc. Ilość mięsa, jaką dostaniesz, zależy od trudności toru parkour, który wybierzesz. Jeśli ci się uda, dostaniesz jedzenie.
Ech, wyszedłem na strasznego głupka. Jak ja mogłem się tego nie domyślić? No dobra, do wyboru mamy dwie trasy. Chyba łatwiejsza i trudniejsza. Za jedno i dwa pieczone mięska. Ech, którą powinienem wybrać? Jak wybiorę łatwą, to wyjdę na cieniasa. Trudna? Kurde, no nigdy nie skakałem po drabinkach i chyba wolę nie próbować, bo spadnę w dół. O, właśnie. Ym, przepraszam, mam jeszcze jedno pytanie. Co się stanie, jak spadnę w dół?
Spadniesz w dół? Szlachcicowi nawet nie wypada myśleć o spadaniu w dół, a co dopiero faktycznie spaść. Ale jeśli już musisz wiedzieć, to każdy szlachcic, który spadnie, zostaje dożywotnio zdegradowany do rangi chłopa. Szlachecka duma jednak nie pozwala im tam zostać, więc od razu rzucają się do piekła, by samemu wymierzyć sobie karę.
Nie no, super. Jedno potknięcie i już na zawsze zostanę chłopem. A tam przecież każdy mnie szuka. Dobra. Wybiorę łatwiejszy tor. Jak nie teraz, to nigdy.
Hop. Wow, nie spodziewałem się tego, ale mam formę. Ta świątynia wiele mnie nauczyła. Gdyby nie te drabinki, pewnie spróbowałbym przejść trudniejszą trasę, ale nie, nie byłem najedzony i nigdy ich nie widziałem, więc...
Oto twoje jedzenie. Z racji tego, że jesteś tutaj nowy, w gratisie masz drugie mięso.
O, super. Bardzo dziękuję za pomoc. O, wreszcie mogę sprintować.
Dziwak.
No dobra, skoro jedzenie mam już z głowy, powinienem poszukać jakiegoś miejsca do spania. Szlachcic ze świątyni powiedział, że mogę kupić sobie jakiś dom. Tylko nie mam pojęcia, jak wygląda ten cały sklep. O, no proszę. Chyba mam odpowiedź. Hop, hop, hop i jestem. Dobra. O, dzień dobry panu. Czy to sklep z domami?
Tak, bardzo dobrze trafiłeś. To ty musisz być tym nowym szlachcicem, który do nas dołączył, prawda?
E, tak, dokładnie to ja. Aż tak bardzo widać, że jestem nowy?
Słuchaj, dam ci radę. Wszyscy członkowie szlachty są sobie równi, więc nie mów tutaj nikomu na pan. Po pierwsze, to nie przystoi szlachcicowi, a po drugie, wezmą cię za jakiegoś dziwaka.
Aha.
Dziwak.
Dobrze wiedzieć. W każdym razie chciałbym kupić sobie jakiś dom. Pomożesz mi?
Oczywiście, po to tutaj jestem. Do wyboru masz trzy domy. Pierwszy, kamienny domek. Nie za duży. Szczerze, ja bym odradzał. Szanującemu się szlachcicowi nie wypada mieszkać w takiej ruderze. Ale co kto lubi, prawda? Drugi dom to elegancki drewniany dworek. Zdecydowanie większy niż pierwszy, lepiej urządzony i wykonany z wysokiej klasy drewna. Takim domem nie powstydziłby się żaden szlachcic. Trzeci i najdroższy w mojej ofercie dom to prawdziwy pałac. Największy z dostępnych tu posiadłości. Do dyspozycji masz nawet swój prywatny ogród. Ten dom aż ocieka luksusem i na pierwszy rzut oka widać, że mieszka w nim prawdziwy mistrz parkour.
Pierwszy domek zdecydowanie odpada. Nie chcę, żeby wszyscy szlachcice mieli mnie za jakiegoś mięczaka. Drugi domek to zdecydowanie najbezpieczniejsza opcja, ale z drugiej strony... Hmm... Skoki o jedzenie były banalnie proste, a w tym domku z pewnością będę spędzał dużo czasu, więc...
No to jak? Zastanowiłeś się?
Tak, skoczę po domek numer trzy.
No proszę, mamy tu prawdziwego konesera. Powodzenia.
No to lecimy. Jest! Co jest? Jak to możliwe? Naprawdę udało mi się to z taką łatwością, mimo że nigdy nie robiłem takich skoków. To wszystko wydaje się aż za proste, nawet ściąłem jeden skok.
Wow, nigdy nie widziałem tak płynnego parkura. Jestem, jestem pod wrażeniem. Z radością zaprowadzę cię teraz do twojego pałacu. No myślę, że na pewno ci się spodoba. Gwarantuję.
Hop. Ej, słuchaj. E, tak w ogóle to bardzo mi miło i szczerze mówiąc wydawało mi się, że tor będzie cięższy.
Cięższy? Zdajesz sobie sprawę, że jesteś obecnie jedynym szlachcicem, który mieszka w najdroższym pałacu.
Co? Naprawdę?
No tak, w zasadzie to najdroższy dom miał być pułapką na zbyt zachłannych szlachciców. Wielu próbowało go zdobyć, ale wszyscy lądowali na poziomie chłopskim.
Wow, w takim razie cieszę się dwa razy bardziej. Daleko jeszcze do mojego domu?
Już dochodzimy na miejsce. Kilka skoków i zaraz będziemy. I proszę bardzo, oto twój prywatny pałac.
Nie wierzę. To wszystko jest teraz moje?
Oczywiście, że twoja, czego się spodziewałeś? Przecież sam na niego zapracowałeś.
I, i na, na, naprawdę mieszkam tutaj sam? Żadnych współlokatorów, żadnych dziur w ścianach, pleśni i innego syfu?
To przecież oczywiste, nie zadawaj głupich pytań. Rozgość się w swoim pałacu, a ja wracam do siebie. Do zobaczenia!
O mój Boże! Czy ten dzień może być lepszy? Ledwo co zostałem szlachcicem i już mieszkam w najlepszym domu w mieście. Taka wielka chata. Z takim ogrodem? Cała moja. Nie ma najmniejszego porównania do tej dziury, w której mieszkałem, będąc chłopem. Gdziekolwiek jesteś, Marian, chcę, żebyś wiedział, że bardzo ci dziękuję. Wszystko to zawdzięczam tobie. Dobra, chętnie bym pozwiedzał mój piękny, duży pałac, ale jestem wyczerpany. Więc powinienem się położyć, bo jutro czeka mnie cały dzień szlacheckiego odpoczynku. <laughs> O, wow, jeszcze nigdy tak dobrze nie spałem. Te łóżko jest zdecydowanie komfortowe. Pora iść na spacer i trochę pozwiedzać. O! Witam sąsiedzie! Piękny dzień, prawda?
A, witam, witam. No dzień jak co dzień, pięknie je, ale tu tak zawsze. Ale nie ma co się zachwycać, najpierw je praca do wykonania.
Co? Chwila, jaka znowu praca? Przecież jesteś, jesteśmy szlachtą, my nie, my nie pracujemy.
A kto tobie takich bzdur naopowiadał? Chodź za mną, pokażę dla ciebie.
Inaczej sobie zaplanowałem ten dzień, ale no chyba nie mam wyboru.
A ano nie masz, słuchaj, każdy szlachcic codziennie ma jedno zadanie do wykonania. Zrobisz co masz do zrobienia i resztę dnia masz wolno. I lepiej nie kombinuj. Ci, którzy próbowali wymigać się od pracy, znikali bez śladu.
Chyba wolałbym nie sprawdzać, co się z nimi stało. E, to kto wydaje nam polecenia? Magnaci?
System.
A kto to jest system?
No raczej co to jest? Tak szczerze to nigdy się nad tym nie zastanawiał ja. Idziesz do urzędu, klikasz przycisk i dostajesz zadanie. To tylko tyle i aż tyle.
Hmm, no dobra. Jak mus, to mus. Wow, jaka, jaka ścieżka. Jakby jeszcze bardziej elegancko niż u szlachty.
No dobra, i co teraz?
No podchodzisz, klikasz guzik i dostajesz zadanie. Ja pokażę dla ciebie. No szkurwa, znowu straż więzienna. Żygam już tym miejscem.
Wow, szybko działa ten cały system. No dobra, zobaczymy, co mi się dzisiaj trafi. Sprzedaż jedzenia. Sprzedaż jedzenia? W sumie spoko. Nie jest to trudne zadanie, a przynajmniej będę miał okazję poznać jakichś szlachciców. Nie ma na co czekać. Im szybciej się z tym uwinę, tym więcej będę miał czasu dla siebie. Cześć.
Dzień dobry.
O, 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 e, o, witam, dzień dobry. E, tak, słucham.
Tor numer dwa poproszę.
Oczywiście, zapraszam. Ej, kojarzę tego gościa, on był moim panem na poziomie chłopskim.
O!
O cholera, pierwszy klient już coś takiego? Nie no, po szlachcie bym się tego nie spodziewał. O, idzie kolejny.
Dzień dobry. Tor numer jeden poproszę.
Oczywiście, zapraszam. Jezu, jak on, jak on skacze. Co jest?
U, uff.
O, dobrze.
Całe szczęście.
Gratuluję. Już, już daj panu jedzonko. Proszę bardzo, smacznego.
O, bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Jezu, aż przykro się na to patrzy. Przecież ten szlachcic był tragiczny w parkurze. A nie wspomnę nawet o tym, który spadł w przepaść. Czy naprawdę wszyscy szlachcice są aż tacy słabi? Do tej pory myślałem, że są mistrzami parkour i że to niemożliwe, żeby ktokolwiek z nich spadł. Ale no chyba się grubo myliłem. O, idzie kolejny.
Mm, poproszę tor numer jeden.
E, tak, tak, oczywiście, zapraszam. Cholera, kolejny wybiera pierwszy tor i znowu skacze jak połamany? O co tutaj chodzi? Przecież oni są tragiczni, mają sprinta i tak sobie radzą? No ale przynajmniej udało mu się przejść. Okej, proszę. Oto twoje jedzonko, smacznego.
Dziękuję bardzo.
No, ten chyba był ostatni. Mam nadzieję. W sumie szybko mi to zleciało i ani trochę się nie zmęczyłem. Na poziomie chłopskim każda praca to było prawdziwe wyzwanie. Życie jako szlachcic to piękna sprawa. A pomyśleć, że kiedyś mieszkałem w jednym z tych domków, a teraz pracuję tutaj jako szlachcic. Skoro już skończyłem, to w sumie pozwiedzam ten poziom, bo jeszcze tego nie robiłem. Chyba jestem na granicy miasta, bo tutaj już kończą się wszystkie budynki, ale ta ścieżka jeszcze idzie dalej, więc może zobaczę, co tutaj jest. No dobra, widzę, że tutaj nie ma żadnej bramy, żadnych drzwi, no to no co, no nie pozostaje mi nic, tylko wejść. Chyba, chyba nikt się nie obrazi. No witam, okej. Okay. Co tutaj nie ma w ogóle żadnych dziur i jest tu roślinność, jest dosyć ładnie. O, okej. Skrzyneczki?
Płotki, deski i... Co? Drabinki? Co to? To jest jakaś arena treningowa? O nie, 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 z tym mam złe wspomnienia, bo w więzieniu była dokładnie taka sama, tylko tam strażnicy testowali tory parkour na więźniach. Ale skoro jestem szlachcicem, to chyba mogę sam zbudować sobie kilka torów i poćwiczyć na przykład skoki na drabinkach, które mi niezbyt dobrze szły. No ale warto dopracować tą umiejętność do perfekcji, żeby no, nie dać ciała i nie poniżyć się przed szlachcicami, no i być najlepszy. Tylko jedna rzecz mnie zastanawia. Czemu to jest tak daleko i nikogo tu nie ma? Przecież... Pff, przecież wszyscy powinni mieć czas wolny. A patrząc na ich umiejętności, no to chyba każdemu przyda się trening. No ale trudno, nie będę się tym martwił, no więcej miejsca dla mnie, tak? Hopla i hop, okej. I ostatni... Yeah, dobra, te skoki już coraz lepiej mi wychodzą. O.
O, co ja tu widzę? Ktoś ćwiczy na arenie treningowej? To dość rzadki widok. Co ty tu robisz?
Skończyłem pracę na dziś i w sumie przypadkiem znalazłem to miejsce. A ja skoro już tu jestem, to postanowiłem poćwiczyć skoki na drabinkach, no bo nie czuję się w nich zbyt pewnie i wiesz, no chciałem po potrenować.
Trenuj śmiało, trenuj śmiało. W końcu po to zbudowano to miejsce. Szkoda tylko, że wszyscy o nim zapomnieli. Współczesna szlachta już prawie w ogóle nie trenuje, a ich umiejętności są coraz gorsze. A swoją drogą, muszę się czymś pochwalić. Ostatnio kupiłem sobie nowe zwierzątko. Nazywa się Bogdan. Bogdan, do nogi!
Co? Nie.
O Boże, o Boże, ktoś mnie pamięta.
Nie może być. Nie.
O! Proszę, proszę, kogo my tu mamy? Teraz wszystko się wyda. <laughs>